Pod koniec ubiegłego roku Zarząd Województwa Dolnośląskiego w porozumieniu z Dolnośląską Instytucją Pośredniczącą i aglomeracjami wałbrzyską, jeleniogórską i wrocławską ogłosił 6 konkursów na wymianę źródeł ciepła w budynkach mieszkalnych, jedno- i wielorodzinnych, współfinansowanych ze środków unijnych. Łączna kwota środków przeznaczonych na granty i dotacje wyniosła blisko 104 miliony złotych. W poniedziałek Zarząd Województwa Dolnośląskiego podjął decyzję o przyznaniu dodatkowych pieniędzy na wybranie i dofinansowanie projektów związanych z wymianą źródeł ciepła w regionie. W sumie na Dolny Śląsk trafi ponad 153 miliony złotych. Dzięki tej decyzji dofinansowane zostaną kolejne 24 projekty na terenie województwa. Obejmą one 115 ze 169 gmin na Dolnym Śląsku. W wyniku tej decyzji z dodatkowych funduszy skorzysta też Bolesławiec, który znalazł się na liście gmin objętych dofinansowaniem. Wymiana źródeł ciepła to nie jedyne działania wspierane przez Zarząd Województwa środkami unijnymi. Do tej pory ogłoszono 10 konkursów na projekty dotyczące termomodernizacji wielorodzinnych budynków mieszkalnych oraz obiektów użyteczności publicznej. W sumie w ich ramach wpłynęło ponad 360 wniosków o dofinansowanie, a realizowanych jest ponad 240 projektów, które otrzymały dofinansowanie.